Miesiąc wrzesień jest miesiącem, gdzie w szkołach czy przedszkolach specjaliści zatrudnieni w tych placówkach przeprowadzają takie badania przesiewowe wśród wszystkich swoich dzieciaków. Te badania są bardzo ważne, gdyż mają na celu wyłonienie grupy dzieci, którym potrzebna jest pomoc, które mają problemy, czy to z mową, czy to z innymi funkcjami poznawczymi. Jest to taki pierwszy etap, pierwszy krok do takiej specjalistycznej diagnozy. Jeżeli specjalista zatrudniony w przedszkolu czy w szkole zauważy, że takie dziecko ma problemy, wtedy kieruje dziecko już do specjalistycznej placówki, poradni, gdzie można zrobić już taką pogłębioną diagnozę, sprawdzić wszystkie funkcje poznawcze dziecka, sprawdzić, z czym dziecko ma problemy, no i dostać komentarz, jak temu dziecku można pomóc. Bardzo prosimy rodziców, żeby wyrażali zgody na takie badania. To nie jest nic strasznego, warto zwrócić uwagę, na co pomóc dziecku, z czym ma ono problemy. One mają na celu pomóc dziecku, nie stygmatyzować, tylko pomóc, tak? Jeżeli dziecko chodzi, pójdzie do przedszkola, chodzi do przedszkola i nie mówi, no to tutaj od razu widzimy, że jest potrzebna ta interwencja logopedy, tak? Jeżeli ma problem z artykulacją, jeżeli ma problem z prawidłowym trzymaniem kredki, długopisu, ma problem ze składaniem obrazków, to wszystko później przełoży się na problemy natury szkolnej, a ważne jest to, aby zacząć tą terapię jak najwcześniej. Im wcześniej zaczniemy, tym szybciej uda nam się wszystkie zaburzenia wyprowadzić.
Ja ze swoim dzieckiem, które jest u mnie w rodzinie zastępczej, jestem babcią, od początku, kiedy zobaczyłam jakiekolwiek dysfunkcje w rozwoju wnuczki, postanowiłam tutaj przychodzić do poradni z tego względu, że po pierwsze nie ma w Radomsku tego typu placówki z tak kompleksowymi usługami. Są tutaj panie, które przede wszystkim na pierwszym miejscu mają dobro dziecka, są bardzo przyjaźnie nastawione do dzieci, kwalifikacje są bardzo dobre i efekty współpracy są bardzo dobre, że dziecko po właściwie półtora roku przychodzenia tutaj raz w tygodniu rozwija się bardzo dobrze, prawidłowo zaczyna mówić, prawidłowo zaczyna, zaczyna wszystkie swoje funkcje tak naprawdę spełniać. Bardzo by było dobrze, jeżeli wszystkie osoby, które widzą cokolwiek, że, że dzieje się z dzieckiem, mogą przyjść bez skierowania od lekarza na Narutowicza do poradni, mogą prosić o pomoc, mogą prosić o wsparcie. Nie jest to żaden dyshonor ani dla dziecka, ani dla rodziny, że po prostu coś się z dzieckiem dzieje. Jeżeli od razu się tutaj rodzic zgłosi, ma pełne wsparcie, będzie pokierowany i, i dziecko będzie na pewno zaopiekowane.